Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A Vice City, które przechodzimy na sto procent. A dzisiaj robimy, bardziej to zaczynam misję dla jakiegoś gościa na K. Obecnie nie wiem, co to jest kurwa za misja, co się w niej dzieje i tak dalej, bo ta, w ogóle te misje się tak pojebanie łączą. Także zobaczmy, no. Jak nie zobaczę, to, to się nie przekonam.
All right, Mush, I'm gonna save your Vera, mate. What the hell are you talking about? You know that wanker Diaz, the Buglmeister?
Ale dobra, on ma jedną misję chyba tylko.
He's got your boy Lugs. Word is your mate tried to jump him.
Przecież chuj go wie.
Didn't jump high enough, if you know what I mean.
Where did he take them?
Ah, all right, all right.
In plain English.
Keep your bonnet on. They got him across town to the junkyard. Bloody hell, you nutter!
A, dobra. E, ja, ja pamiętam tą misję. To jest kurwa najbardziej jakby... Hmm. Naj, najwi-, inaczej, ta misja daje mi najwięcej wspomnień, bo pamiętam, że jako sześcio- czy tam siedmioletni ziomek to była jedyna misja, którą przeszedłem w G T A San, w G T A Vice City. Jak śpiewający powiedział Vice City, no kurwa, co ja ci mam powiedzieć, no. Po prostu to, co, to coś w głosie się ma i tyle. Ale dobrze. I to właśnie, to, tutaj kurwa chuj wie, jak patrzeć na tę misję, bo ja nie wiem, czy kurwa jest jedna misja, czy dwie, czy trzy. Chuj wie, no. E, no ale majster, no tak to się kurwa nie bawimy, nie? Nie, no ale tak bez beki, kurwa, z minigunem to ja jestem kurwa niepokonany. I to kurwa tak serio, nie? Ktoś tu strzela jeszcze do mnie? Skąd? Ty nie wiem skąd do mnie strzelają, a tu jesteś kurwa. My pójdź. Jeszcze skąd strzelają. Stamtąd.
Witam.
There goes my careful planning blown to shit. Thanks to you. You screwed up real good, Lance.
He killed my brother. What do you expect me to do, mow his lawns?
We're gonna have to take out that prick Diaz before he takes us out. You okay to use a gun?
Sure, I guess. Nice to see you too.
Let's get out of here.
To chodź. Oj, kurwa, bo ci przyjadę. Dobra, i gdzie jest ten szpital? Tutaj. No to w stronę naszej chaty. Czekaj, to tu? Nie, tam. Nie wiem, naprawdę, kurwa, z tym minigunem to ta gra jest tak banalna. A to oni, tak? Panowie, wy to siebie, kurwa, pozabijata nawzajem. Patrząc na to, jak wy, panowie, jeździcie. O, właśnie. Idź się jebnij w słupka właśnie. Ale w ogóle, kurwa, kiedyś ta gra była trudniejsza moim zdaniem. W sensie, no na pewno coś ma do tego, że już grałem, grałem w tą grę i prze, przechodziłem ją na sto procent. Ale kurwa, no jeśli mam być szczery, to ta, ta gra jest kurwa banalna.
Get patched up and meet me on the bridge to Star Island, okay?
Okay, I got you.
No i kurwa tak. Misja zaliczona. Jak już jestem, to sobie zapiszę. E, ale nie, naprawdę nie wiem, kurwa, jak jak patrzeć na te misje. No zrobię, kurwa, te trzy misje i tyle, nie? Teraz jadę zrobić tego gościa na D. Tego Diaza. Tak jest jakby, kurwa, fabuła poprowadzona i i tak trzeba ją, kurwa, ograć i tyle. A później, pój-, dobra, na razie to gramy. Później się, kurwa, będę martwił o kolejność, o kolejność misji i tak dalej. Po, po co się martwić na zapas?
Ale dobra, bo... Nie no, kurwa, nie wiem. Czy to będą dwie misje, czy jedna? Chuj, zobaczymy. Nie? No. Pierw zróbmy sobie tą jedną misję yy, tego gostka. No właśnie, to tak jest gra stworzona. I no, w sumie ja mam gówno do gadania, nie że nic, ja mam po prostu gówno do gadania. Chcę sobie zagrać w grę, to muszę się dostosować i tyle, tak? W sensie, no ogólnie to nie ma żadnego problemu z tą grą. Tylko bardziej mówię, jakby tą grę podzielić, kurwa, na odcinki, nie? Ale zobaczymy, kurwa. Teraz robimy, kurwa, tego gostka i o tak.
Tommy, Tomas, it's Cortez. Look, the French are giving me all kinds of trouble, amigo. Them hypocrites. They spend a hundred years stealing from poor countries, and they call me a thief. Huh? <laughs> I'm going to need your help as soon as possible, amigo. So please hurry, huh? Tommy, I need you, all right? I hate the damn French.
Kurwa, kolejne misje Corteza. No naprawdę, jak, jak kurwa połączyć te misje, jak oni mają... Ja pierdolę. Skurwesyny.
I got us some cannons in the trunk.
Holy shit, where'd you get all this stuff?
Been saving for a rainy day.
Kurwa, ziomek, ja mam minigana.
You like?
I like.
Tu memeczkę to se w dupę wsadz.
This place is gonna be crawling with assholes.
Lens.
Be careful.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
O, się kurwa ogarnę wszystko. Ty nawet nie musisz kurwa palcem kiwnąć. A kurwa. Dobra, chodź tu, leszczu.
Idziemy naokoło. O tutaj właśnie.
This way.
Tu nikogo nie ma. Tu jest jakaś gość. Ja pierdolę! Imbecyl jebany. Boże. Jeszcze kurwa policja, nie? <laughs>
I got us some cannons in the trunk.
To chuj jasny strzelił.
Holy shit. Where'd you get all this stuff? Been saving for a rainy day.
Dobra, nie będziemy tego oglądać przecież drugi raz pod rząd, jakby. Już, już, oglądaliśmy to już. Dlatego niestety widzę, że nie mogę przewinąć.
This place is gonna be crawling with assholes. Be careful.
Don't worry, Tommy. I'll cover you.
To chodź od razu tutaj pójdziemy, tylko kurwa nie wchodź mi pod celownik, patafianie jebany.
This way.
Fajnie, no trzy... O kurwa! Dobra, ja chcę kurwa swojego minigana. I teraz wchodzimy kurwa do wille. Bardziej to do willi. Serduszko, no to, to tak średnio potrzebuję. Ty, a ty wchodzisz, czy tak będziesz kurwa stał tutaj? A. Dobra. Może się przeteleportujesz jakoś. O, no. Jak fajnie. Co nie? Siema. Kurwa. Szczerze, tak bez muzyki, nie? W sensie bez tego soundtracka. Kurwa, tak powiem, że bida, tak bez emocji trochę jest. Jeśli mam być szczery. Ale no cóż. Witam, witam. Tamten się znowu gdzieś zablokował, czy co?
Dobra, o kurwa, o idzie boss.
Diaz! I've come to take over your business!
Tommy, you betrayed me, you idiot! I'm gonna kill you real soon!
No to tak mnie zniszczył, nie?
You stupid pricks! My beautiful house! Look what you've done to it!
This is for my brother.
Oh, I trusted you, Tommy. I would have had you made.
Say goodnight, Mister Diaz.
I teraz, jak mówiłem kiedyś, kilka odcinków temu, że z tą willą coś się stanie. No i stało się to, że teraz ta willa to jest nasza chata. I normalnie to jest nasz dom, nie? Możemy sobie tu zapisać. No to kurwa, no po prostu to jest nasz dom teraz, nie? Eee, tutaj jak dobrze pamiętam. Czekaj, gdzie to było? Nie tu. W samym dole jakiś ten jest.
Tommy, son, have I got a surprise for you? I'm down at recording studios with some major artists.
O. Tu jest żyćko.
Why don't you pay us a visit? You know it makes sense, don't ya?
Meczka ten. Fajne rzeczy.
See you later.
O, to mamy kolejną jakby misję. Ale dobra, ja...
You gotta listen to this one, man.
Mm, chociaż dobra, nie, skończymy ten odcinek.
Give me a break.
Nie wiem ile on trwał, ale skończymy. Także dziękuję za oglądanie. Albo jeszcze nie, bo ja widzę, że tutaj kurwa dużo,
Tommy, remember me?
Hello, Sonny.
That's right, Sonny.
dużo telefonów dostajemy.
You never write me, you never call. Don't you want to be friends no more?
I've been busy trying to sort things out. You didn't give me a lot of support down here, Sonny.
Oh, my fault, is it? Well, I've heard you've been busy, all right. Busy killing drug barons, busy taking over. Don't forget about us, Tommy, because I can assure you, I ain't.
A grę dobrze słychać, w sensie dialogi? Dobra, i co, to nam coś dało? No bo tu mamy e, jakby wątek muzyczny. Tu mamy Corteza i tu tego, tak? Dobra, no to jak mówiłem, na razie sobie skończę. Bo nie wiem ile ten odcinek trwa, a nie chcę kurwa dziesięć osób na jednym odcinku robić. Także nie wiem, czy to będzie krótki, czy nie. Ale no. Eee, Sorry. Także co, dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam e, do kolejnych odcinków z G T A Vice City, jak może by i starszych serii, może nowy, nowych. Ogólnie zapraszam na wszystkie odcinki, jakie będę robił. E, prosiłbym o zostawienie subskrypcji, lajka, komentarza. E, no i zapraszam oczywiście na Twitcha, gdzie te wszystkie gry ogrywam ciągiem. Obecnie gram już chyba godzinę albo półtorej, także no fajnie, fajnie. Ale no co, jeszcze raz dziękuję za oglądanie i siemano.